Cześć! Przychodzimy dzisiaj do Was z kolejną porcją zasilania. E, już pomału dobiegamy do końca listu Jakuba, a dzisiaj przeczytamy sobie z piątego rozdziału wersety od trzynastego do osiemnastego.
Cierpi kto między wami? Niech się modli. Weseli się kto? Niech śpiewa pieśni. Choruje kto między wami? Niech przywoła starszych zboru i niech się modlą nad nim, namaściwszy go oliwą w imieniu Pańskim. A modlitwa płynąca z wiary uzdrowi chorego i Pan go podźwignie. Jeżeli zaś dopuścił się grzechów, będą mu odpuszczone. Wyznawajcie wtedy grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas i modlił się usilnie, żeby nie było deszczu. Nie było deszczu na ziemi przez trzy lata i sześć miesięcy. Potem znowu modlił się i niebo spuściło deszcz i ziemia wydała swój plon.
Pamiętam takie piątkowe rozpoczęcia sabatu, gdzie zbiera się dużo osób, przynoszą instrumenty, przynoszą śpiewniki, śpiewają, wielbią Boga, modlą się. I jak, jak czytamy ten fragment właśnie o tym, czy cierpisz, czy się weselisz, to śpiewaj, później jest pokazane módl się. I zauważyłam, że często jest tak, że gdy właśnie doświadczamy na przykład cierpienia, gdy doświadczamy smutku, gdy wtedy zaczniemy śpiewać, to to bardzo szybko przemienia się w taką wdzięczność i napełnia serce taką miłością.
No właśnie, jak też myślę o tych piątkowych spotkaniach, które naprawdę są bardzo ważnym wspomnieniem u mnie, to jak ktoś miał coś trudnego, to po prostu klękaliśmy, modliliśmy się i to była właśnie ta społeczność, a potem mogliśmy po prostu śpiewać i śpiewać ileś tam razy, aż po prostu ta atmosfera, która była, właśnie może się wiązała też z tym rozpoczęciem soboty, ale po prostu była tak cudowna.
Mhm.
I w sumie tutaj Jakub zachęca nas do tego, żeby było tak cały czas, po prostu jeżeli jest trudno, to i to jest też ciekawe, że kto między wami, więc nie chodzi tutaj tylko o mnie, że ja sobie niezależnie mam się modlić, jak mi jest trudno, tylko mamy być w społeczności.
Mhm.
I jeżeli jest mi trudno, to ja mam się modlić, ale też mogę powiedzieć, pomódlcie się, bo jest mi trudno. A jeżeli się po prostu cieszę, w ogóle takie spotkania, gdzie możemy śpiewać, są naprawdę też bardzo, bardzo fajne i bardzo nas podnoszą na duchu.
Jednocześnie możemy też prosić innych o modlitwę za nas, czy też my sami modlić się za e, inne osoby. Mamy czternasty werset, gdzie e, jest tutaj mowa o przywołaniu starszych zboru, żeby oni się modlili, żeby namaścili oliwą w imieniu Pańskim, więc taki element tego, że Może ja już nie daję rady modlić się sama za siebie e, i potrzebuję, żeby ktoś teraz za mnie się modlił, żeby ktoś za mnie się wstawiał i walczył.
Dokładnie. Właśnie to od razu przypomina mi historię z kampu, kiedy był pastor Derek Morris. Ja wtedy, to już było trochę, trochę lat temu, ale wtedy właśnie Derek Morris, pastor Derek Morris mówił dużo o tym właśnie namaszczeniu, żeby oddać tak to Bogu i cokolwiek to będzie, czy, czy będzie taka choroba gdzieś tam w sercu w kontekście jakiejś trudności, czy emocjonalnych, czy po prostu coś nas tak bardzo boli, nie możemy sobie z tym poradzić, żeby przyjść do Boga, żeby też przyjść do innych, żeby oni mogli namaścić oliwą, pomodlić się i żeby to w tej społeczności oddać Bogu. Ja pamiętam, że w tamtym momencie życia dużo rzeczy było dla mnie jakichś takich trudnych i czułem, że to moje serce z powodu różnych też niefajnych sytuacji, które były, ono się tak zupełnie zamyka, że jest takie coraz bardziej oziębłe, nie tylko po prostu tą Bożą miłość, ale jakoś tak zupełnie jakoś... To był dla mnie po prostu trudny moment. I wtedy czułem, że ja nie jestem w stanie sam sobie pomóc. I to, co było dla mnie takim, myślę, że ważną rzeczą, to właśnie wtedy pójść na plażę na kampie o siódmej rano i tam po prostu poprosić o to namaszczenie, żeby Bóg zajął się tym, z czym ja nie potrafię, żeby Bóg to uzdrowił, bo ja nie potrafię tego naprawić. I to było fajne, naprawdę było takie błogosławione, jeden z lepszych poranków w ogóle, chyba najlepszy z tamtego roku, bo to, że ja mogłem coś oddać, że mam problem, nie potrafię sobie z nim poradzić, tak samo jak szczególnie z chorobami w tamtych czasach.
Mm.
I przychodzę do kogoś, kto jest, kto chce mnie wspierać, kto się modli za mnie i jakby ten akt namaszczenia, on myślę, że jest takim, pokazuje, że to wszystko jest oddane Bogu, że jest się razem z kimś, że ktoś kładzie tą rękę i powierza tą, tą sprawę Bogu i potem jest taki pokój. Więc to jest świetne.
Bo modlitwa płynąca z wiary uzdrowi chorego i to nie jest prosty fragment, bo czasami to uzdrowienie nie przychodzi, nie przychodzi w takiej formie, jakbyśmy chcieli, ale z drugiej strony też jest napisane, że, że Pan go podźwignie, więc tak jakby są pewne dwa, dwa kroki, nie? Jest, jest uzdrowienie chorego, jest też podźwignięcie, więc ja sobie tak trochę wyobrażam, że, że Panu Bogu tak czasami bardziej zależy na zbawieniu niż na fizycznym uzdrowieniu. Um, może się wydarzyć sytuacja, w której ktoś dostępuje uzdrowienia fizycznego z choroby fizycznej. Może się tak nie wydarzyć, ale przede wszystkim Pan Bóg chce uzdrawiać nasze serce. Docierać do, do tego, co jest Co w nas siedzi, żebyśmy właśnie wszystko, co w nas siedzi, byli w stanie oddać Panu Bogu, doświadczyć takiego uzdrowienia duchowego, które sprawi, że my tą jedność z Panem Bogiem mamy tak silną, że tam już nic pomiędzy nie ma.
Dokładnie. I, i ja pamiętam, że wtedy miałem taką nadzieję, że jakby to z czymś, co było wtedy dla mnie trudne odnośnie mojego serca, które było coraz bardziej zamknięte i na innych, i też na Boga, to, że to się od razu tak rozwiąże, że po prostu yy, kapnie olej na moje czoło i znikną wszystkie problemy, ale tak to nie wyglądało i nawet miałem takie, takie myśli, czy z dwa tygodnie, jak już się wróciło z tego kampu, gdzie już nie było tej super atmosfery, e, ale jakby czułem, że to była taka ważna decyzja, że Boże, oddałem ci tą kwestię i potem z perspektywy czasu naprawdę widzę, że to był taki przełomowy moment, że wtedy w ogóle też podjąłem decyzję, żeby y, zostać pastorem.
Hmm. Mhm.
W ogóle to był taki przełomowy moment w moim życiu.
Mhm.
Tyle, że nie widziałem tego z perspektywy kilku dni, ale tego, Boże, po prostu uzdrów mnie i ja oddaję się Tobie. A potem Bóg mógł działać, mógł mnie naprawdę podźwignąć i ja myślę, że doświadczyłem tego uzdrowienia też serca w wielu aspektach i to jest cudowne, że Bóg to zrobi, nie zawsze od razu, ale On naprawdę chce uzdrawiać i czasami może myślimy, że zaraz po tym jakby modlitwie już chcemy być w pełni sił i wierzę w to, że takie sytuacje też się zdarzają, tylko że nie zawsze tak to po prostu musi wyglądać.
Mhm. Dokładnie. Ten fragment też idzie dalej i tu mówimy o uzdrowieniu serca, a zaraz w szesnastym wersecie pojawia się kolejny element. Mamy kwestię wyznawania grzechów jedni drugim i modlitwy jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. I ja, ja sobie tu wyobrażam kwestię przebaczenia. Gdy ja muszę iść wyznać komuś grzech na zasadzie prosić o przebaczenie, powiedzieć, że zawiniłam, że proszę o przebaczenie. I myślę, że wielu z nas już spotkało się z tym, jak brak przebaczenia wpływa na nasze zdrowie. Tak? Brak przebaczenia, takie nieuzdrowione serce jest właśnie czymś, co no nie, nie daje nam siły fizycznej, wręcz ją zabiera, pochłania. I tu jest napisane, że, że wyznawajcie te grzechy, módlcie się jedni za drugich, żebyście byli uzdrowieni. Więc to jest potrzebne.
Bez przebaczenia nie ma uzdrowienia.
Mhm.
I ja w tym też po prostu widzę to, że potrzebujemy tej relacji. Cały ten fragment jest co chwilę podkreślone to między wami, więc jest jakaś społeczność i nie da się stworzyć sobie społeczności, jeżeli nie ma tego wyznawania grzechu, bo je, po prostu tak jest.
Hmm.
Relacje są takie, że każdy jest trochę inny i łatwo kogoś zranić czy słowem, czy po prostu jakaś sytuacja wyjdzie, ale jeżeli możemy wyznawać sobie te grzechy, pojednać się, to możemy dalej być w tej relacji i tylko wtedy możemy tego uzdrowienia naprawdę tak dostąpić, w sensie po prostu dostąpić.
Mhm.
On, Bóg nam je daje, tylko doświadczyć tego uzdrowienia. A z drugiej strony myślę, że to też jest fajne na przykład w małżeństwie, jak możemy no tak naprawdę powiedzieć, że tutaj zawaliłem. I nawet jeżeli to nie dotyczy jakby naszego współmałżonka, ale po prostu podzielić się tym, przedstawić się siebie, takiego jaki jestem i, i pomodlisz się za mnie, żeby była taka szczerość, taka otwartość, żeby mieć kogoś, gdzie możemy prosić o modlitwę, bo, bo duchowo jest po prostu ostatnio kiepsko.
Mhm. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego. I e, patrząc na, ten, na to zdanie, to tu jest bardzo dużo treści w tym jednym zdaniu. E, bo ta modlitwa jest usilna, ona może wiele i jest to modlitwa sprawiedliwego. E, i, i tak jakby no, wszystkie te elementy gdzieś ze sobą współgrają, wszystkie są potrzebne. E, więc e, myślę, że wytrwałości nam trzeba w modlitwach, szczególnie gdy modlimy się właśnie za kogoś, gdy ktoś potrzebuje tej modlitwy, to tej wytrwałości nam potrzeba.
I ja bardzo lubię też ten fragment, bo to jest takie porównanie. Dalej czytam o tym Eliaszu. Eliasz był człowiekiem podobnym do nas, więc on też się zmagał, on też być może miał czasem jakieś wątpliwości, też było mu trudno, też czuł się osamotniony, ale w tym wszystkim on modlił się, na przykład najpierw, żeby nie padało przez trzy i pół roku i nie padało trzy i pół roku, a potem modlił się, żeby zaczął padać deszcz.
Mhm. Mhm.
I nie pamiętam już ile razy, chyba z siedem razy posłał sługę, żeby sprawdził.
Mhm.
Jest już jakaś chmurka? Za pierwszym razem modlił się, nie było, za drugim aż do szóstego i ciągle nie było, a on modlił się dalej. Jakby ta usilność modlitwy. Dla mnie Eliasz jest takim niesamowitym przykładem, a z drugiej strony ta skuteczność, że on się modlił i nie padało, a potem modlił się i padało.
Mhm.
A więc jeżeli on miał taką wiarę, żeby zrobić coś tak wielkiego, żeby no wręcz te góry przenosić, to jeżeli może są jakieś wyzwania w naszym życiu, nie wiem, z czym dzisiaj wy się zmagacie, co jest dla was takie trudne, czy to w kontekście może jakichś duchowych walk, czy jakichś takich, czy może choroby takiej fizycznej, czy po prostu jakichś trudności życiowych, ale jeżeli Eliasz modlił się o nawet takie wielkie rzeczy i Bóg go wysłuchał, przecież był podobny do nas, to to jest ogromna zachęta, żeby też się modlić właśnie o to, co jest dla nas wyzwaniem.
Mhm.
Takiej właśnie wiary jak Eliasza nam potrzeba, takiej wytrwałości w modleniu się, w proszeniu i o to, Panie Boże, proszę dla każdego z nas. Jeśli może już byliśmy bliscy poddania się i zaprzestania modlitwy o coś, co od tak dawna leży nam na sercu, to jeśli, Boże, to, co jest w naszej woli, jest też Twoją wolą, to przydawaj nam też motywacji, żeby nie ustawać w tej modlitwie. Ucz nas, jak modlić się, ucz nas, jak rozpoznawać też Twoją wolę, Twoje pragnienia dla naszego życia, a jednocześnie pokaż, jak my możemy być wsparciem dla osób dookoła nas. Czy jest jeszcze coś oprócz modlitwy, co możemy uczynić dla kogoś? A jeśli tak, to Panie, dodawaj nam właśnie mądrości, żeby to czynić. I Panie, proszę, Ty czuwaj nad nami, tak żebyśmy zawsze, zawsze potrafili przyjść do Ciebie, rozmawiać z Tobą. A gdy przychodzą chwile zwątpienia i trudu, to, to przysyłaj nam różne fragmenty z Biblii na myśl, albo różne utwory, które możemy, możemy sobie zaśpiewać, różne piosenki, które wywyższają Ciebie, które podnoszą nas na duchu. E, dlatego powierzamy się w Twoje ręce i dziękujemy Ci za to, że Ty jesteś, że Ty jesteś i Ty czuwasz. W imieniu Jezusa. Amen.
Życzę Wam właśnie, żebyście mieli kogoś takiego, z kim będziecie się mogli modlić, z kim będziecie mogli śpiewać e, tego dnia, czy może w najbliższym weekendzie, bo to jest tak ważne, żeby mieć to wsparcie. Dobrego dnia, trzymajcie się.